Dzień dobry, witam w Liberalnej Niedzieli. Jesteśmy na wieczorze wyborczym, po wieczorze wyborczym Krzysztofa Bosaka na warszawskiej Pradze.
Już po
Ze mną jest gościnnie Beata Trochanowska z okręgu warszawskiego partii KORWiN, a także przewodnicząca Koła Naukowego.
Beata Trochanowska. Koła Naukowego Prawa Konstytucyjnego na Uczelni Łazarskiego.
Tak, no dzisiaj temat Liberalnej Niedzieli jest dosyć oczywisty. Pierwsza tura wyborów za nami, mamy wstępne, sondażowe wyniki wyborów. Beata, jak oceniasz przede wszystkim wynik Krzysztofa Bosaka?
Tak, no jak dla mnie wynik Krzysztofa Bosaka jest dobrym wynikiem w porównaniu z wynikiem Kosiniaka, Kamysza i Biedronia. Spodziewałam się, że oni Bosaka prześcigną po tym, co się mówiło w mediach, że są to kandydaci faworyci. No ale jak widzimy, Kosiniak-Kamysz zdobył 2,4, tak? A Bosak, znaczy nie Bosak, tylko Biedroń koło 3%, więc porażka, to jest według mnie porażka tych kandydatów.
No tak, rzeczywiście to jest, ja bym powiedział, porażka to mało powiedziane. W wypadku Kosiniaka-Kamysza i Biedronia wynik jest właściwie z ich perspektywy katastrofalny, tak? Lewica miała w wyborach parlamentarnych ile? Około 10% poparcia, o ile pamiętam.
Coś takiego, tak.
Więc było takie odrodzenie lewicy. No i dzisiaj jest właściwie totalna klęska.
Ale wiesz, jaka przyczyna tego?
Wynik...
Że bardzo duża część elektoratu Biedronia poszła zagłosować na Trzaskowskiego. Według mnie to jest przyczyna.
A to możliwe, no bo Trzaskowski jest rzeczywiście kandydatem takiego skrajnie lewicowego skrzydła Platformy Obywatelskiej. Natomiast ciekawa jest też klęska Władysława Kosiniaka-Kamysza. Jeszcze niedawno, jeszcze gdy kandydatem czy kandydatką Platformy Obywatelskiej była Kidawa-Błońska, Małgorzata Kidawa-Błońska, to właściwie po stronie tej mainstreamowej opozycji Władysław Kosiniak-Kamysz był faworytem.
Mhm.
Był taki moment, gdzie on właściwie wydawał się jedynym kandydatem po stronie tej mainstreamowej opozycji.
Tak. Tak, że takie trzy.
Jedynym, który miał właściwie realne szanse nawiązać walkę z Andrzejem Dudą, więc dzisiaj wynik na poziomie błędu statystycznego jest wynikiem katastrofalnym. No jest to też klęska PSL-u. Ja sobie nie przypominam tak słabego wyniku kandydata PSL-u.
Tak. Ale też nie pamiętam właśnie, jaką Kosiniak-Kamysz miał kampanię. Czy to jakaś głośna była, bo w mediach nie było go słychać, tylko na początku kampanii, jeszcze przed epidemią.
Właśnie nijako. Nie, właśnie była taka nijaka. Była taka zupełnie nijaka. Była taka zupełnie nijaka. Ale tak.
Tam, tak.
Natomiast wróćmy jednak do wyniku naszego kandydata, tak?
Mhm.
No bo oczywiście no wielu z nas chciało, żeby Krzysztof Bosak znalazł się w drugiej turze. No tak się oczywiście nie stało, natomiast to nie jest niespodzianka, tak, to nie jest żadna niespodzianka.
No to jest żadna niespodzianka.
Natomiast z punktu widzenia Konfederacji jednak ten wynik jest naprawdę, to jest naprawdę dobry wynik.
To jest dobry wynik.
Ponad 7% to przy bardzo wysokiej frekwencji to oznacza, że Konfederacja jeszcze w porównaniu z wyborami parlamentarnymi zdobyła nowe poparcie, zdobyła wielu nowych wyborców, którzy jeszcze w zeszłym roku na Konfederację nie głosowali. No i jest to też ogromny skok, jeśli chodzi o poparcie w porównaniu z wyborami do Parlamentu Europejskiego. To tutaj już mamy wynik, tak, w liczbach bezwzględnych to jest chyba już dwukrotnie wyższy wynik, więc no, jeśli mamy wynik, że to jest, rozumiem, czwarte miejsce, no ale ten trzeci kandydat Hołownia to jest w zasadzie ta sama grupa,
Dokładnie. I to pokazuje, że Konfederacja ma potencjał. To też nie jest zaskoczenie dla mnie.
ta sama grupa, to samo środowisko, ten sam elektorat, co Rafał Trzaskowski.
Mhm. Tak.
Więc i on nie ma za sobą żadnej siły politycznej, no TVN nie jest siłą polityczną, jest zapleczem medialnym Platformy Obywatelskiej.
No nie.
Więc rzeczywiście dzisiaj już jest sytuacja jasna, że Konfederacja stała się trzecią siłą polityczną.
Tak, i to tak.
I to trzecią siłą polityczną w sposób już taki bezwzględnie wyraźny w stosunku do całej reszty. Czyli mamy dwa środowiska socjalistyczne na początku, czyli Prawo i Sprawiedliwość i Platformę Obywatelską. I do Platformy Obywatelskiej, mówię, to jest jedna grupa elektoratu Trzaskowski-Hołownia. Może Trzaskowski jest trochę bardziej na lewo, ale to jest cały czas jeden i ten sam elektorat. Więc jest środowisko PiSu, jest środowisko Platformy Obywatelskiej <clears throat> i następna jest Konfederacja. I teraz to już jest jasne, no bo przepaść pomiędzy wynikiem Krzysztofa Bosaka a kolejnymi kandydatami jest ogromna. Właściwie wszyscy pozostali kandydaci mają poparcie w granicach błędu statystycznego, jego się szacuje na 3%. Tak wygląda na to, że właśnie poparcie na poziomie błędu statystycznego ma i kandydat Lewicy, i kandydat PSL-u. Czyli mamy w takim razie scenę polityczną, która się w tym momencie dzieli na trzy części. PiS, Platforma Obywatelska, Konfederacja. Tak? Czyli dwa środowiska socjalistyczne i pierwsza siła antysocjalistyczna, pierwsza, jedyna siła.
A jeszcze parę lat temu kto by się spodziewał, że taka opcja jak Konfederacja będzie trzecią opcją polityczną.
Oczywiście. No i wreszcie co się udało? Przecież udało się rzeczywiście wspólnymi siłami głosować, promować naszego kandydata.
Mhm.
Tak, my obydwoje przecież jesteśmy w partii KORWiN, a więc w tym środowisku, które no w formalny sposób nie miało, prawda, tego kandydata, no bo poparliśmy kandydata, który wywodzi się z Ruchu Narodowego, ale to był nasz wspólny kandydat, to była nasza wspólna kampania, to była kampania, gdzie członkowie partii KORWiN dawali z siebie wszystko, tak?
Mhm.
Ja tam jeździłem po nocy z plakatami, prawda, na balkonie moim baner wisi.
Tak.
To samo widziałem zaangażowanie innych działaczy partii KORWiN, młodzieżówki Młodych dla Wolności.
Ja też się angażowałam, rozmawiałam ze znajomymi, żeby głosowali i wiesz, co zauważyłam?
Tak, oczywiście. Oczywiście.
Że duża część osób, takich, którzy nie znają się na polityce, Nie wiedzieli, kim jest Krzysztof Bosak. Albo mają oni takie zdanie, że to jest człowiek znikąd i on nie jest w stanie nic zrobić.
Tak, no zyskał, tak.
I to jest wina mediów.
I zobacz teraz, że rzeczywiście to z kolei dla nas bardzo dobra wiadomość, już dla nas jako tej wolnościowej frakcji w Konfederacji, że Krzysztof Bosak rzeczywiście mówił w tej kampanii naszym językiem, wolnościowym językiem.
Tak.
No przecież mówił rzeczy, których to nie było na zasadzie takiej, że my musieliśmy teraz zacisnąć zęby, prawda, i popierać kandydata, tylko mieliśmy naszego kandydata, wspólnego kandydata, który głosił nasze hasła, który mówił o podatkach, o tym, żeby było jak najniższe, który mówił o własności, który mówił o redukcji biurokracji.
Mhm. I nic ludziom nie chce zabrać.
Oczywiście, tak. Więc to był jedyny właściwie kandydat, no nie licząc, prawda, tam tych, którzy mają marginalne poparcie typu Żółtek, prawda, to nie licząc tam Żółtka czy Tanajny, no to to był jedyny kandydat, który właśnie mówił tym językiem.
0,3%.
On nie będzie ludziom dawał, on chce, żeby pieniądze zostawały w kieszeniach obywateli, więc rzeczywiście to jest właśnie nasz sukces, że Krzysztof Bosak mówił tutaj wolnościowym językiem, czyli to nie było, że partia KORWiN popiera kandydata Ruchu Narodowego, tylko partia KORWiN i Ruch Narodowy i Korona w ramach Konfederacji wyłonili wspólnego kandydata i pokazuje jedność polityczną, tak?
Tak. Tylko to jest nasz kandydat. Tak. I co to pokazuje? Tak, że tak.
Pokazuje, że to nie jest przypadkowy zlepek różnych elektoratów, które trzeba jakoś spiąć ze sobą, ale do siebie nie pasuje, ale właśnie po tym roku z kawałkiem istnienia Konfederacji okazuje się, że to naprawdę dało się poukładać w sensowną całość, tak?
Że dla wspólnego dobra jesteśmy w stanie się zjednoczyć. Tak.
Nie jako właśnie zupełnie oderwane od siebie idee, tylko właśnie jako spójny zestaw idei.
No tak. I widzimy, że po wyborach ten projekt się nie rozpadnie, tylko będzie jeszcze ciężej pracować.
Tak.
No bo tutaj widziałam, że powstają kluby Konfederacji, czyli będzie angażowanie osób tak naprawdę poza polityką, którzy chcą działać, ale niekoniecznie partyjnie.
Tak, kluby Konfederacji teraz ruszają, wiemy o tym projekcie oczywiście.
To nam da dużą rzeszę osób.
Tak. No niestety trochę bardziej pesymistycznie musimy spojrzeć na drugą turę, no bo tutaj jest dwóch naprawdę złych kandydatów.
No i właśnie jak ty do tego podejdziesz?
Jak do tego podejdę? To znaczy, ja już słyszałem, była jasna deklaracja Rady Liderów Konfederacji, że Konfederacja nie popiera w drugiej turze nikogo i uważam, że to jest bardzo słuszna decyzja.
Tak. To jest słuszne.
Członkowie, sympatycy Konfederacji zagłosują tak, jak uznają za stosowne. Rzeczywiście złym pomysłem byłoby zmuszać czy narzucać im jakąkolwiek opcję, a to z bardzo prostej przyczyny. Obydwaj kandydaci, którzy znajdą się w drugiej turze, Rafał Trzaskowski i Andrzej Duda, są dla Polski fatalni.
Tak.
Z różnych powodów, ale są fatalni, tak?
Andrzej Duda oznacza recydywę tego, co mieliśmy przez ostatnie lata i monopol PiSu na władzę. Natomiast Rafał Trzaskowski oznacza skrajnie lewicową ideologię, bardzo groźną ideologię.
Bardzo groźną.
On jest naprawdę radykalnie lewicowym skrzydłem Platformy.
No i jeśli chodzi o gospodarkę, no to jest takim chyba socjalistą, prawda? Nie, to nie jest wolność.
No tak, no ale to akurat, no tak, ale tak, no ale to akurat jest cecha wspólna z Andrzejem Dudą.
Mhm.
Więc rzeczywiście trudno byłoby narzucić któremukolwiek, trudno byłoby narzucić elektoratowi.
No, niby Andrzej Duda jest konserwatywny, ale to według mnie jest taka przykrywka, tak.
No ale to jest taki konserwatyzm bezobjawowy, jak to się mówi, prawda?
Bo tak, jak widzimy, Andrzej Duda działa tak, żeby po prostu kupić obywateli.
Tak, tak.
I ci obywatele później, jak widzimy,
To jest socjalizm w konserwatywnym opakowaniu.
nic tak naprawdę nie dostają, tylko im się zabiera cały czas.
To jest socjalizm w konserwatywnym opakowaniu, więc rzeczywiście no, każdy podejmie decyzję samodzielnie. Ja osobiście, ale to jest mój prywatny głos, prawdopodobnie w tej drugiej turze w ogóle nie wezmę udziału, natomiast rzeczywiście przy dwóch tak złych kandydatach nie ośmieliłbym się udzielać wam tutaj rekomendacji w tym zakresie.
No ale też ja na pewno na Trzaskowskiego nie zagłosuję, też mam wątpliwość, czy zostać w domu, czy no jednak na Dudę.
Mhm.
To jest bardzo ciężka decyzja.
No więc właśnie, no więc mówię, no każdy z nas musi teraz to rozstrzygnąć.
I tak na dobrą sprawę na to samo wyjdzie, czy się zostanie w domu, czy się zagłosuje, no bo i tak jakiś kandydat będzie.
Tak, tak, no w każdym razie, no mówię, no rozstrzygnijcie to we własnych sumieniach.
No.
Jest już stanowisko Konfederacji, że nie udziela Konfederacja nikomu poparcia, pozostawia tę decyzję wyborcom. Myślę, że to bardzo słuszne stanowisko.
Bardzo dobre stanowisko.
Dobra, dzięki w takim razie, Beata, za tutaj gościnny występ w tym programie. Normalnie tutaj oglądacie tylko moją twarz, więc cieszę się,
Też tak spontanicznie wyszło.
że rzeczywiście taka miła, miła odmiana. Dziękuję za uwagę.
Ja również.
Do zobaczenia w przyszłym tygodniu.
<laughs> Dziękuję.